Szuper maszło.
Powtarzam zatem, wcale nie zamawiałem 300 litrów kremu depilującego.
O, w ciapkę.
Kick! Opanuj się, Henry. Spokojnie, jeszcze tylko jeden rok i koniec. O, posłuchaj, chłopcze, czy mam napisać ci kolejną uwagę?
Pewnie tak.
Nie cierpię papierkowej roboty. Może tym razem o tym zapomnimy. Dobrze, dobrze. Słuchaj, Kick, jeszcze jeden taki wybryk i wylatujesz.
Wylatuję? Frajerzy! Juhu!
Wylatujesz do szkoły domowej!
Do szkoły domowej?
Może ciasta?
Juhu!
A w szkole domowej będzie cię uczyć kochana pani Cicarelli.
Cicarelli?
Juhu! Przepraszam, ciągle myślę o cieście.
Dobra, Gunter, nie mogę nabroić, bo będzie po mnie. Nawet szurać nie mogę.
Kick?
<laughs> Od tej pory nie zrobię niczego, co jest choć trochę brudzące.
Jej, Kick, kiedy to zrobiłeś?
To nie ja, ale jeśli dyrektor to zobaczy.
Kick, szybko! On już tutaj jest! O.
Ja nie mogłem tego zrobić.
Chyba sobie żartujesz, to przecież twój jeden wielki podpis.
To nieprawda!
Owszem, prawda. O, choćby ten tutaj.
Ktoś mnie wrabia.
Co?
Oto dowód A. Zatyczka flamastra. Nigdy bym nie użył błyszczącego flamastra. Trzeba zdjąć odciski.
Grace, jak mnie słyszysz? Powiadam panią Cicarelli, że ma nowego ucznia, bo właśnie wyrzuciłem tego łobuza. No prawie. Czeka mnie jeszcze pół godziny wrednej papierkowej roboty, a dobrze wiesz, jak tego nie cierpię, a potem wylecisz. Ciesz się ostatnią godziną wolności, synku!
Nabroiłem wiele razy, ale wylecę ze szkoły za niewinność. Muszę wiedzieć, kto mnie wrobił. Ty idź na lekcję i rozpocznij plan awaryjny 32H.
A, to znaczy który?
Ten zaraz po 32G.
Panna Barton? Jestem! Nasz pan kaskader? Kick, jesteś?
Jestem. Wdechę.
Mhm.
Rysa. Dużo za płytka. Pismo ciut za ładne. Guma starta niepalona. Robota amatora. Pytanie którego? To może być ktokolwiek, a czas ucieka.
Ta oto sinusoida przedstawia beznadziejność mojego życia.
Pokrzepiający referat. Dobrze, kto teraz? Drogi kaskaderze, co ma znaczyć spanie na mojej lekcji?